Tak jest, to jest ten moment. Rozpoczynamy nową karierę w FIFA dwadzieścia dwa. Bardzo dziękuję E A Sports za wcześniejszy dostęp do gry, dzięki czemu możemy się tutaj spotkać i bawić yy, przed premierą gry. Bardzo to doceniam, słuchajcie. Mam nadzieję, że wybór klubu wam się spodoba. Mam nadzieję, że nowa kariera wam się spodoba. Jeżeli tak, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. No i koniecznie subskrybujcie ten kanał Koza Menadżer po to, aby być na bieżąco z wszystkim nowym, co nas em, tutaj będzie czekało. Słuchajcie, rozpoczynamy i to, co bardzo istotne, to, co bardzo ważne, em, pamięt-, e, no, no, no zaczynamy sobie tutaj nową karierę. Ja byłem na chwilę w trybie kariery, żeby zobaczyć jedną rzecz, plus szykuję się do filmu na główny kanał, em, no ale chciałbym, żebyście widzieli wszystko od samego początku. To, co bardzo istotne, em, używamy sobie składów obecnych, ale mam już pobraną najnowszą aktualizację. No i tu możecie zobaczyć, że możemy pobrać swój awatar. O co z tym wszystkim chodzi? Uważam, że to jest bardzo fajna rzecz, em, ale tym zajmę się na kanale Koza F C, więc jeżeli chcecie wiedzieć, o co w tym chodzi, to zajrzyjcie na ten kanał i będę, będzie mi bardzo miło z tego powodu. Em, tymczasem tu klasycznie wybierzemy sobie menadżera, ten jest spoko. Em, mam wersję gry w języku angielskim i odnoszę wrażenie, że nie ma wersji gry w języku polskim, przynajmniej na razie. Em, no, na Next Geny, bo ja jestem oczywiście w wersji na P S pięć, no na P S pięć, e, więc e, co mogę powiedzieć, no... No, no, na razie jej nie ma i, i nie wiem, czy będzie. Mi to osobiście nie przeszkadza i będę starał się wam tutaj oczywiście wszystkie rzeczy ewentualnie, em, ewentualnie tłumaczyć. Słuchajcie, jakim będę menadżerem? No właśnie, to pytanie, jaką narodowość wybrać? No i wydaje mi się, że możemy tutaj być menadżerem... Hmm... No może bądźmy menadżerem... Yy, menadżerem z kraju, do którego się udamy. A czemu nie? Tym razem wybierzemy sobie ten kierunek. E, tak więc schodzimy sobie e, niżej, tylko chciałem znaleźć Niemcy, a mamy wersję po angielsku, jak <laughs> powiedziałem przed chwilą, więc Niemców pod N nie znajdziemy, tak więc przechodzimy sobie oczywiście do e, Niemiec i wybieramy e, właśnie tę, ten kraj, ponieważ zasugerowałem się najbardziej, e, najwyżej łapkowanym komentarzem e, przez was e, w komentarzach i, i, i wybierzemy sobie zespół niemiecki. Możemy oczywiście stworzyć swój klub, ale o tym rozmawialiśmy. Na razie nie planuję na tym kanale tworzyć swojego klubu. Może coś takiego się tu wydarzy, ale chcę sobie tę furtkę zostawić, jak na razie tego nie ruszamy, zatem przenosimy się do Niemiec. E, tylko pytanie jest jedno. Jeszcze nie mieliśmy ustawień waluty i tak dalej, prawda? Ehm, chyba nie. Tak więc dobra, to co istotne, słuchajcie, przenosimy się em, do Niemiec, tak więc mamy tutaj e, Germany. E, I wiecie co, w sumie moglibyśmy zrobić jeszcze jedną rzecz, a mianowicie sobie tutaj odrobinę zjechać. O, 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 będzie grę słychać troszkę, ale nie za bardzo. Mam takie wrażenie, dajcie mi znać, jak to tam wygląda. Ogólnie rzecz biorąc, dzisiejszy odcinek jest odcinkiem pilotażowym, tak więc czekam na wasze komentarze odnośnie tego, kogo kupić, jak kupić i tak dalej, no bo to jest dla mnie bardzo ważne. I schodzimy, słuchajcie, nie do trzeciej Bundesligi, nie zaczynamy na samym dnie, ale wysoko także nie będziemy. Były dwie bardzo fajne propozycje. Jedna z dołu, jeżeli dobrze rozumiem, chyba że źle rozumiem. Eee, nie no, aż tak źle. Może Borussia Dortmund, coś, coś mi tu nie pasowało. Były dwie propozycje, słuchajcie. Jedna propozycja była taka, abyśmy zajęli się Schalke. Schalke mające piętnaście milionów tutaj, jak widzimy, budżetu, ale my zajmiemy się klubem e, e, troszeczkę biedniejszym, a mianowicie mamy przywrócić e, chwałę klubu Hamburger S V. Wydaje mi się, że to jest bardzo fajny kierunek, wydaje mi się, że to jest bardzo e, fajny zespół. E, mi osobiście po głowie jeszcze chodziła Hertha Berlin, Boże, nie Hertha Berlin, przepraszam, tylko Union Berlin, który jest zespołem także ciekawym, to tak, żeby nie była łatwa sprawa. Mamy tutaj między innymi Tymka Puchacza, to jest także zespół, który chodzi mi po głowie, przyznam szczerze, ale Hmm, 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 hmm. Czy idziemy tu, czy idziemy postarać się o wygranie drugiej Bundes, o, o wygranie najpierw drugiej Bundesligi? Wydaje mi się, że tak. Wydaje mi się, że spróbujemy tutaj Hamburg wprowadzić odrobinkę wyżej. No i zobaczymy, jak to będzie zatem e, wyglądało. Tak więc mamy Hamburger S V, e, przechodzimy tutaj, no i mamy oczywiście możliwość zmiany waluty. Zmieniamy walutę na euro, zmieniamy oczywiście jak na razie negocjacje na e, sztywne, nie, nie, nie robimy tych łatwych, e, wszystko tutaj powłączane, okno nawet y, trudność możemy dać na ultimate. No i co? Wszystko jest tak, jak być powinno, zatem przechodzimy. No i czy jesteśmy gotowi, by zabłysnąć? To pytanie zadaje sobie prasa, ale wiem, że zaraz czeka nas jedna nowość w karierze, co bardzo mnie cieszy, słuchajcie, no bo czegoś takiego em, jeszcze e, w karierze nie było, tak więc zobaczymy zaraz coś, co mam nadzieję będzie zapowiedzią właśnie nowych scenek.
Meine Damen und Herren, hier kommt unser neuer Trainer.
Jesteśmy zaprezentowani jako nowy menadżer, bardzo mnie to cieszy, bardzo mi się to podoba. Piękna sprawa, słuchajcie, em, podnosimy koszulkę z numerem jeden i mam nadzieję, że to będzie nasz numer na zakończenie tego sezonu. Możemy zagrać sobie w rozgrywkach także przedsezonowych, em, no i nie ukrywam, że warto by było zagrać z zespołami, e, no mniej więcej z naszego tutaj regionu, em, dlatego co, chyba wybierzemy mecze z Francuzami, co prawda Szkoci się tam przypałętają także, ale to są ciekawi Szkoci, wiecie co, ale to jest Champions Trophy, a ja w Champions Trophy nigdy nie chciałem grać, więc to będzie European Shield i tak krąg jakby y, klubowy jest spoko. Dlaczego mówię, że dlaczego chodzi mi o ten krąg klubowy? No przecież bez sensu by było, żeby taki klub jak nasz latał gdzieś po świecie. No na razie nie mamy tej renomy. Słuchajcie, to co bardzo istotne. Wymagania, jeżeli chodzi o European Continental Shield, czyli tą tak naprawdę tarczę kontynentalną, byśmy chyba sobie to nazwali. Dalej mamy okno transferowe otwarte, Youth Academy, ok, ok, ok. Dobra, zobaczmy, co się tutaj dzieje, jak to wygląda. Raczej tu, z tego co wiem, nie mamy jakichś niesamowitych nowości, ale mamy niesamowicie wyglądającego juniora teoretycznie, znaczy to pięćdziesiąt sześć overalla to jest coś, co mnie odrobinkę odstrasza. Powiem tak, od razu możemy sobie tutaj troszeczkę poroso-, po sortować tych panów. Ja wiem, że ten teoretycznie Rumun ma niesamowite szanse na rozwój. Wiecie co, dobra, damy mu, damy mu możliwość, ale troszeczkę no, no, no jestem tak średnio co do niego ustosunkowany, bo tak naprawdę ja nie widzę w nim żadnego, żadnego potencjału. Spróbujmy, dobra, spróbujmy zrobić z niego bombardiera, e, czyli deep playing forwarda. E, Okej, niech, niech, niech to będzie bombardier zatem. No te strzały muszą pójść do góry, innej opcji nie widzę. Mamy tutaj tego Japończyka, e, on... On nie wygląda dobrze i powiem szczerze, ja go tutaj nie widzę na przyszłość, ale mamy tutaj dwóch zawodników, którzy wyglądają już dużo, dużo lepiej. I to y, po pierwsze Portugalczyk, y, czyli ten, a w zasadzie jak na razie tylko jeden zawodnik, bo ten piętnastolatek tutaj się jeszcze nie nadaje, więc wiecie co, po prostu pójdziemy tutaj w niego em, też w treningi. No i dobra, jest ten e, Valente, piłkarz ciekawy, siedemnastoletni, E, więc gotowy do tego, żeby przejść do drużyny seniorskiej i my go do drużyny seniorskiej weźmiemy. Zobaczmy, jak to wygląda, co można z niego zrobić. Tak naprawdę to byłby znakomity rozgrywający, właśnie tutaj playmaker i pójdziemy sobie w tym kierunku, żeby te strzały, posz-, te podania poszły na sześćdziesiąt, a potem będziemy myśleli, co dalej, ale ten gościu naprawdę ma potencjał i ja naprawdę widzę jego szansę na to, żeby w tym składzie tutaj, żeby w tym składzie tutaj, no, no coś, coś zrobić, prawda? Tak więc em, bierzemy go do drużyny seniorskiej. Ja jeszcze zastanawiam się, tak szczerze, gdzie umiejscowi, tak dlatego zacząłem patrzeć w, w tym kierunku, bo tu mam drugi monitor, gdzie powinna być kari- kamerka w tych karierach, bo no ładnie wyglądają te sylwe-, sylwetki na Next Genach i wydaje mi się, że warto, żebyście tego nie tracili, no bo to wygląda naprawdę spoko. Mówimy tutaj na razie o, e, wiecie, o takich zawodnikach po prostu wygenerowanych, prawda? Więc wydaje mi się, że może lewy, prawy dolny róg będzie lepszym miejscem. Ehm, dajcie znać, co o tym sądzicie, czy tam się powinna znaleźć kamerka, e, no bo, no bo gdzieś powinienem być, no chyba że muszę się zmniejszyć do bardzo, bardzo małej kamery, ale no kurczę, zbyt przystojny jestem. <laughs> Nie, no chyba ta mała kamera będzie najlepszym <laughs> rozwiązaniem. Dobrze, ehm, słuchajcie, to nie jest istotne. Istotne jest teraz to, żebyśmy zobaczyli, jakie wymagania ma od nas zarząd i czy te wymagania jakoś odbiegają od tego, co było w FIFA dwadzieścia jeden. Ehm, tak więc oczywiście nie mamy międzynarodowych, czy też kontynentalnych em, wymagań przed sobą. Jeśli chodzi o te em, na krajowym podwórku, mamy, zdo-, mamy dotrzeć do e, jednej szesnastej e, pokalu. To jest, wydaje mi się, spore wyzwanie. No i oczywiście wygrać tytuł ligowy, tym samym wrócić do Bundesligi.
Powiem tak, jeżeli nie wygramy tytułu, to nie będzie duży ból, ale brak awansu będzie absolutną porażką w, moich, w moim przekonaniu. Jeśli chodzi o finansowe, mamy... Tak naprawdę mamy nie podnosić pensji, bo tutaj mamy utrzymać wzrost wynagrodzeń poniżej pięciu procent, więc trzeba będzie się dobrze wgryźć w to, jakie pensje mają nasi zawodnicy. Mamy mieć, jeśli chodzi o ekspozycję marki, piętnaście spotkań z przynajmniej jednym zdobytym golem w spotkaniach domowych oraz mamy podpisać jednego crucial playera, czyli jednego kluczowego zawodnika. Jeśli chodzi o rozwój młodzieży, w ciągu dwóch sezonów e, e, to jest takie, że po prostu trzeba podpisać i grać. Po polsku też nie rozumiem tego, bo mam wrażenie, że po polsku też to nie działa tak, jak powinno. E, przynajmniej do tej pory nie działało. I mamy podpisać przynajmniej trzech młodszych zawodników niż dwadzieścia lat, ze średnią większą niż tam średnia w klubie. Czyli jednym słowem bardzo fajne wymagania na start kariery dla takiego klubu. No bo mamy szukać młodzieży, więc super sprawa, bo tą młodzieżą się tutaj będziemy zajmowali, więc to bardzo mi się podoba. A propos młodzieży, zobaczmy zatem, jak wygląda zespół, jak wygląda, jeśli chodzi o, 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 o wiek zawodników i, i, i z czym ma, my się tu mierzymy i z czym to się je. Jeśli chodzi o pozycję bramkarza, jest ona na razie zabezpieczona pod jednym warunkiem, że Daniel podpisze z nami dłuższą umowę, a co do tego nie możemy być przekonani. Przede wszystkim pamiętać musimy o tych wynagrodzeniach, które trzeba będzie trzymać w, ryza, w ryzach. Tak więc zobaczymy, co zrobimy z Fernandeszem, ale fajnie, żeby on został. Reszta bramkarzy wygląda naprawdę nieźle, ale przyznam szczerze, że wydaje mi się, że czterech golkiperów to odrobinę za dużo i choć... Um, Choć Tom Mikkel jest z nami od dwa tysiące piętnastego roku, wydaje mi się, że to jest piłkarz, którego możemy się pozbyć w tym momencie, bo po prostu e, dwójką będzie Marco, e, no a Leo jest zawodnikiem, który gdzieś tam będzie może planem na przyszłość. Mamy Miro Muheima, e, no co mogę powiedzieć, on jest wypożyczony do nas, ze Szwajcarii chyba, no nie widzę dla niego jak na razie jakiejś wielkiej przyszłości. Dalej jest tutaj z nami Tim. Tim wygląda bardzo dobrze i to będzie podstawowy zawodnik na lewym boku lub, znaczy na lewej obronie lub lewym wahadle, no bo trzeba przyznać, że to jest zawodnik, który przynajmniej wygląda na gościa, który z przodu jest w stanie także podziałać, wręcz wygląda na gościa, który z przodu jest w stanie podziałać więcej, o czym świadczą cechy, które posiada oraz oczywiście ta statystyka obrony, która wygląda tak, jak wygląda. Środkowi obrońcy, to istotne. E, mamy Stefana, młodego, dwudziestodwuletniego, ale on potrzebuje trochę oszlifowania. Mamy Moritza, który wygląda nieźle, jest obrońcą, który raczej ma wyprowadzenie. Mamy ściągniętego na wypożyczenie Mario, który jest ciekawą opcją, dziewiętnastoletnią, to jest fajna sprawa. Mamy Sebastiana, e, który ma lat dwadzieścia sześć e, i wygląda bardzo dobrze. Dalej jest ten dwudziestoletni, e, dwudziestojednoletni e, Jonas David i powiem szczerze, czy Jonas w zasadzie David, powiem szczerze, on tutaj raczej jest piłkarzem, który będzie się żegnał z drużyną, bo yy, nie widzę w nim takiego potencjału, żebyśmy go trzymali, a yy, w to miejsce raczej trzeba będzie ściągnąć kogoś innego, bo nie ukrywam, no, że pachnie mi tu bardzo trójką obrońców. Słuchajcie, patrząc na tych piłkarzy, których mamy, no to yy, wygląda na to, że mamy zawodników z niezłym wprowadzeniem w piłki, jeżeli chodzi o obrońców, no bo zakładam, że skoro ten może grać na szóstce, to mamy tutaj do czynienia z gościem, który, no tak, no passing sześćdziesiąt jeden na poziomie siedemdziesięciu oceny ogólnej, to nie są złe statystyki, no to jest taki no-nonsense center back, yy, no ale tutaj znowuż, hmm, no mamy jednego wprowadzającego i dwóch chłopów do kopania po nogach, więc wszystko się tutaj zgadza tak naprawdę. Dalej mamy oczywiście Wagnomana, zawodnika, którego musimy, słuchajcie, pielęgnować. On wykazuje wielki potencjał i ja widzę w nim ten wielki potencjał. Jest tu oczywiście też ten Jan, z którego spokojnie będziemy mogli zrobić ewentualnie kolejnego środkowego obrońcę, jeżeli będzie trzeba. Dodatkowo jest Mefert. Meffert, tak jest, środkowy pomocnik defensywny, on wygląda nieźle. Z tym panem już teraz mogę powiedzieć, że się żegnamy. To jest dwadzieścia sześć lat, no niestety, zatem jego, jemu powiemy nara. Dawid tak samo jest zawodnikiem, który może grać też na S P D ewentualnie, więc i on na razie zostanie. Jest Reis, całkiem młody Holender, to mi się podoba. No jest ten Portugalczyk, którego ściągnęliśmy. Jest młody Tommy Doyle. Dalej mamy Ansiego, spoko. Jest oczywiście Sonny Kittel, zawodnik, który wygląda bardzo przyzwoicie. No i ten dziewiętnastolatek, który który raczej potencjału nie wykazuje, więc ja się go pozbędę, bo też nie ma twarzy. Dalej jest Bakary Jatta, czy Jatta, tak naprawdę skrzydłowy z Gambii, mogący grać i na jednej, i na drugiej e, stronie. Tego gościa mamy wypożyczonego od nas. E, dalej mamy napastnika jednego, napastnika wypożyczonego do nas drugiego, napastnika trzeciego, więc tak naprawdę już teraz stąd widać, że my tu potrzebujemy działa z przodu. My potrzebujemy gościa, e, który będzie w stanie nas ciągnąć w tej lidze, który będzie w stanie być takim, takim bomberem, który będzie w stanie być napastnikiem. Może być to zawodnik nawet bardzo doświadczony. Ja nie mam problemu ze ściągnięciem tutaj na dziewiątkę jakiegoś gościa, który będzie miał, wiecie, trzydzieści dwa lata, bo my chcemy gościa nawet na jeden sezon i to jest to, co będziemy walczyli. Tak więc znamy już drużynę, słuchajcie, mamy tutaj przygotowane pierwsze raporty, no i wiecie co, zobaczmy sobie na przykład paru tych zawodników, których mamy jakkolwiek pokazanych, bo to jest młodzież, której kończy się kontrakt, młodzież z niezłymi perspektywami, więc czemu nie zwrócić na nich uwagi? Zatem każdego z tych zawodników weźmiemy sobie oczywiście tutaj do, do obejrzenia. No klasycznie w tego typu karierach warto by było zagłębić się także, słuchajcie, do Ehm, warto będzie zagłębić się także do rezerw Bayernu Monachium czy Borussii Dortmund. Tam szukać em, zawodników, którzy mogą nas interesować, lub także, co istotne, poszukamy sobie opcji wypożyczeniowych. Em, ja od razu chciałbym uderzyć do Bayernu Monachium, zobaczyć, jak wygląda ich kadra właśnie w kontekście em, ewentualnego wypożyczenia e, zawodników, którzy by nas interesowali, ponieważ w Bayernie, no właśnie, w Bayernie na dziewiątce mamy Hala... E, Czemu wziąłem Borussię? Mówiąc o Bayernie, wziąłem Borussię, cudownie. W Bayernie mamy oczywiście Lewego, mamy Choupo-Motinga, no i jest ten Malik Tillman, ale Malik Tillman nawet zdjęcia nie ma w tym momencie. Oczywiście to wszystko prawdopodobnie się jeszcze pozmienia. Pamiętajcie, że ja gram w, w bardzo wczesny dostęp, więc um, to wszystko wygląda odrobinkę inaczej. E, jeśli chodzi o zawodników innych, których moglibyśmy ściągnąć, jest oczywiście Jamal Musiala, ale to jest piłkarz zbyt inaczej. Ja się o niego spytam, ale... No ale ja nie widzę możliwości, żeby oni chcieli nam go wypożyczyć. No przecież to jest gościu, który już teraz jest naprawdę istotnym elementem drużyny. Jest oczywiście Cuisance, ale nie wiem, czy to jest zawodnik, który by do nas przeszedł, plus nie lubię go, <laughs> no co ja mam wam powiedzieć. Jakoś, jakoś fanem wielkim nie jestem, no i mamy, e, no, no tak naprawdę nie mamy tutaj potem zawodników, no jest oczywiście Bouna Sarr, ale wątpię, żeby ten chciał do nas odejść. E, to, no wiecie, sprawdzimy sobie, sprawdzimy sobie oczywiście tych piłkarzy Bayernu, ale bez, e, bez nadziei większych. E, oczywiście chciałbym tutaj zobaczyć także to, czym e, dysponuje B V B, no ale Borussia, no jest Reinier, ale on jest wypożyczony cały czas, więc tutaj e, nie ma opcji ściągnięcia go. Zobaczmy sobie tego Stefana, może on będzie takim zawodnikiem, którego będziemy mogli tutaj pozyskać. No Jude Bellingham to jest oczywiście wielka, może jeszcze niewielka, przesadzam, ale to jest naprawdę e, duże nazwisko w Borussii już teraz, więc e, raczej nam go nie odpuszczą. Ale zobaczmy sobie tych paru młodszych zawodników, których ja chętnie bym u nas zobaczył. E, Giovanni Reyna, no to by było oczywiście e, genialne wzmocnienie, ale no, no, no co ja mam wam powiedzieć, no to, to, to jest tylko i wyłącznie strefa marzeń. Możemy tego Wolfa sobie zobaczyć, żeby też mieć tych paru zawodników lekko prze, e, prześledzonych. Zobaczmy tego siedemnastolatka, bo na przykład ściągnięcie Collinsa w tak, w, w tak wczesnym wieku to byłoby coś. No oczywiście oni mają paru zawodników młodych, więc em, tu już zarzucamy swoje, swoje sidła na tych piłkarzy, ale to, co dla mnie istotne, słuchajcie, no ja chciałbym, żebyście wy w komentarzach dali znać, po kogo możemy się udać, no, udać, no bo to jest dla mnie em, bardzo istotne. Mamy oczywiście gameplany, to wszystko wiemy, no są rzeczy, które są nam pokazywane, no ale e, no wiecie, my jesteśmy karierowymi wyjadaczami, więc nie musimy się na tym aż tak bardzo skupiać. E, no i teraz warto by było zastanowić się, gdybyśmy mieli jutro zagrać mecz, jak miałby on wyglądać. E, mamy oczywiście tego Vagnomana, no ale to jest piłkarz, którego nie ma co sprowadzać tu do środka. To jest piłkarz stricte e, na prawą stronę, więc ja uważam szczerze, że, no, że trzeba pomyśleć o czymś z trójką, bo mamy ku temu na razie narzędzia, żeby tak grać. E, I wydaje mi się, że zagranie Formacją, która będzie miała trzech obrońców i wzmocnione skrzydła, to jest coś, czego powinniśmy szukać. Eee, trzy cztery trzy w tym wariancie wygląda naprawdę obiecująco, powiem szczerze. trzy cztery trzy w tym wariancie wygląda naprawdę fajnie. Ja bym wolał, co prawda, w wersji płaskiej. Ehm, i wtedy mamy dwóch zawodników, którzy tutaj obsługują. Eee, Wagnomana dostosowanego do pozycji prawego pomocnika bez problemu, myślę, za chwilę. Mamy tego gościa, który może tutaj grać. Kitela jako skrzydłowego. Ehm, mamy ciebie jako znowuż skrzydłowego. No to wygląda nieźle. Ehm, no i pozwala też, mam wrażenie, ukryć troszeczkę część tych naszych, em, to pozwala ukryć część tych naszych, y, to ciekawe, że on tu może grać bez, bez najmniejszego problemu. Wiecie co, z tego gościa to my powinniśmy zrobić środkowego obrońcę. Z tego Mefferta. Zobaczcie, to, to, to wygląda na materiał na środkowego obrońcę. No to tym bardziej, jak mamy takich gości, jesteśmy w stanie poukrywać wtedy to, że oni nie należą do najszybszych, więc mi się wydaje, że naprawdę powinniśmy się w tym kierunku tutaj e, zbliżać. No, to ma sens. Uważam, że to ma naprawdę sens. W takim razie no, będziemy musieli znaleźć kogoś, kto operuje lewą nogą, e, ale tu jesteśmy w stanie naprawdę e, fajny zespół zbudować. No bo mamy gościa całkiem szybkiego na lewej stronie, na pół lewym, e, szybkiego na pół prawym, jak na nasze możliwości. Co prawda nie wiem, czemu nie ma on pokazanego tego minus dwa, który tutaj e, gdzieś mu siedzi, ale no mam nadzieję, że to jest e, takie rzeczy, które po prostu będą w jakiś sposób tam za niedługo poprawione. Tutaj już, już są pokazane, więc będziemy starali się tych zawodników zatem w ten sposób tutaj ustawiać. No to co? Pierwszy odcinek z kariery, można powiedzieć, że powoli zbliża się do końca, no bo co mogę powiedzieć, jakby nie chcę za wielu ruchów robić bez was. Leo Messi przywitany oczywiście w Paryżu. Nadal wygląda to tak, że ciężko się tutaj przyzwyczaić. Oczywiście e, zgadzamy się z tymi zawodnikami, którzy... Mm, zgadzamy się z tymi zawodnikami, którzy odchodzą, ale mamy również nową e, konwersację, mianowicie e, e, zawsze marzyłem o tym, że to się wydarzy. E, dziękuję za danie mi szansy e, w startowym, znaczy to jest starting lineup, czyli że w startowej składzie, no ale to do końca nie jest startowy skład. Jestem zdesperowany, by pokazać wszystkim, e, co mogę wnieść do drużyny. No i to jest podejście, które bardzo mi się podoba. No i powiem mu, I was impressed, son. Takie, takie wiecie, typowe stwierdzenie jak, jak taki gaffer angielski typowy. No i słuchajcie, zbliżamy się w takim razie do meczu z Antwerpią. Wydaje mi się, że to spotkanie jeszcze możemy sobie tutaj, do tego spotkania możemy się jeszcze tutaj przygotować razem, a w zasadzie możemy sobie je razem rozegrać. Widziałem już zmiany w symulacji, to mi się podoba, że e, znaczy nie będzie wtedy misklików takich, jakie mi się zdarzały. Chciałbym, żeby ten młody, wiecie co, sobie tutaj wystąpił, bo Bo czemu nie? Niech wskoczy sobie młody, zobaczymy, jak sobie poradzi. No i na ataku damy sobie, no właśnie kogo? No mamy całą selekcję tych napastników, ale powiem szczerze, żaden z nich nie wygląda w sposób, który mnie e, intryguje. Dobra, mamy taki skład ułożony. Możemy zrobić e, symulację taką, wiecie, gdzie widzimy wszystko, albo szybką symulację. E, gramy z Antwerpią, gdzie znajduje się Radja Nainggolan, czy ja dobrze widzę? No ciekawe, szybka symulacja tego spotkania. E, z Antwerpią raczej, a nie, proszę bardzo, remisujemy. E, strzelił nam bramkę Fischer, dla nas strzela e, Winzimer i, i, ja, e, i Jatta. E, czyli nasz napastnik strzelił, to jest bardzo istotne. Trzeba będzie prowadzić, słuchajcie, klasyfikację napastników, żeby wiedzieć, którego odstrzelić. Każdy powinien dostać jeden mecz i o tym będę pamiętał, żeby każdy z tych zawodników dostał e, jeden mecz i, i żebyśmy mogli stwierdzić, który jak sobie poradził. Oczywiście warto by było, żeby zagrali oni z tymi samymi przeciwnikami, no ale na to możliwości nie ma, dlatego będziemy się zastanawiali, jak to zrobić. Tymczasem ja czekam na wasze propozycje, ja czekam na wasze komentarze. One są dla mnie naprawdę istotne, tak więc dawajcie mi je na dole w, koment- na dole w komentarzach, no bo yy, bez tego nie mogę ruszyć dalej, a chcę też zasiąść i, i nagrać sporo odcinków, żeby daily na tym kanale było nieprzerwane, tak więc dziękuję wam za dziś, no i widzimy się już jutro. FIFA dwadzieścia dwa rozpoczyna się na dobre.